Równowaga pomiędzy wyzwaniem a umiejętnościami. To jest jeden z ważniejszych wyzwalaczy flow, ponieważ aby wejść w ten stan, zadanie, które realizujemy, musi być dla nas wyzwaniem, ale jednocześnie nie może być dla nas zbyt trudne, ponieważ wtedy będziemy się frustrowali, poczujemy irytację, stwierdzimy, że nam nie idzie, poczujemy, że utknęliśmy i szybko wyjdziemy z tego stanu flow. Tutaj taką idealną proporcją jest sto cztery procent, czyli każde zadanie, każde wyzwanie, nad którym pracujemy, powinno być cztery procent trudniejsze niż aktualny poziom naszych kompetencji czy umiejętności. Pozwoli to zwiększyć poziom dopaminy i norepinefryny, poprawić nasze skupienie i uwagę na tym zadaniu, a jednocześnie z racji tego, że nie będzie ono zbyt trudne, to będziemy w stanie go rozwiązać, dokończyć i zrealizować. Pojawia się też tutaj pytanie, ok, a co jeśli mamy jakieś zadanie, które realizujemy i rzeczywiście nie możemy go zrealizować? Co wtedy? Odpowiedź jest prosta. Wtedy dzielimy go na mniejsze części, gdzie jednymi z zadań składowych jest na przykład zgromadzenie odpowiedniej wiedzy, narzędzi czy umiejętności, ponieważ zwykle jeśli coś jest za trudne, to znaczy, że nasz poziom kompetencji jest zbyt niski, nie mamy odpowiednich narzędzi czy zasobów, żeby zrealizować takie zadanie. I wtedy zatrzymujemy się z pracą nad tym zadaniem, rozpisujemy sobie nowe zadania, które leżą w jednej z tych trzech kategorii, a następnie je realizujemy. Piątym wyzwalaczem wewnętrznym jest tak zwana pasja, cel i ciekawość. Tutaj bardzo ważnym jest, żeby